Stan wyjątkowy w stolicy Kanady. Burmistrz Ottawy Jim Watson określił sytuację jako najpoważniejszy kryzys, z jakim kiedykolwiek miasto miało do czynienia. Protestujący chcą, by rząd Justina Trudeau wycofał się z obostrzeń covidowych. Z kolei w Polsce czas izolacji związanej z COVID-19 będzie skrócony. Jednocześnie Ministerstwo Zdrowia planuje zmniejszyć bazę łóżek covidowych w szpitalach. To zmiana strategii związana z tym, że dominujący właśnie wariant Omikron ma mniejsze zdolności do mnożenia się. O szczegółach Dominik Cierpioł, a później raport z granicy.
Ostatnie 2 lata to czas, gdy na świecie było mniej protestów, głównie z powodu szalejącej epidemii COVID-19. Teraz masowe protesty wracają i to paradoksalnie właśnie z powodu przedłużającej się epidemii, a konkretniej z powodu obostrzeń wprowadzanych przez rządy. Obostrzeń, które coraz bardziej męczą społeczeństwa i także zapewne z tego powodu coraz więcej krajów decyduje się łagodzić covidowe obostrzenia.
Och jag kan säga att det börjar bli dags att öppna upp Sverige igen.
Mogę powiedzieć, że nadszedł czas, aby ponownie otworzyć Szwecję. Powodem dzisiejszego przesłania jest to, że chociaż pandemia się nie skończyła, weszła w zupełnie nową fazę.
Bakgrunden till dagens besked är ju att pandemin är inte över.
Ta nowa faza to próba nauczenia się życia z koronawirusem. Jego dalsze zwalczanie niejednokrotnie wywołuje równie bolesne dla ludzi i gospodarki skutki, co sam wirus. Dlatego na łagodzenie obostrzeń powoli decydują się także Włochy, które jeszcze 2 lata temu były symbolem dramatycznej walki ze śmiercionośnym wirusem.
Prima di tutto decidiamo che i vaccinati non andranno più in DAD.
Zaszczepieni uczniowie nie będą już musieli uczyć się na odległość.
È un messaggio molto forte, molto chiaro, perché riteniamo che sia giusto a questo punto della fase della pandemia che chi si è vaccinato possa evitare la DAD.
To jasny i mocny przekaz, ponieważ wierzymy, że na tym etapie pandemii zaszczepieni mogą pominąć naukę na odległość. Dla nielicznych klas, które będą musiały przejść na naukę zdalną, skrócimy czas trwania z 10 do 5 dni.
E poi decidiamo anche nei pochi casi.
Zmęczenie społeczeństw to jeden z powodów. Drugi to łagodniejszy dla systemu ochrony zdrowia niż wcześniej zakładano wariant Omikron. Dotychczasowe doświadczenia pozwalają zakładać, że uda się z nim żyć bez konieczności wdrażania kosztownych lockdownów.
Te decyzje podejmowane w krajach takich jak Dania, Wszystkie kraje skandynawskie, Anglia wskazują na to, że wirusolodzy, epidemiolodzy w tych krajach doszli do wniosku, że właśnie tak jest, że przechodzimy z fazy pandemii do takiej endemicznej choroby.
Podobnie jak inne kraje, także Polska chce próbować łagodzić obostrzenia. Szczegóły tych rozwiązań poznamy w środę.
Będziemy decydować o zmniejszeniu bazy łóżek przeznaczonych na COVID, tak żeby przeznaczać więcej łóżek dla pacjentów z pozostałymi schorzeniami. Chociażby dla pacjentów, którzy borykają się ze schorzeniami kardiologicznymi, tak żeby tych łóżek coraz więcej udostępniać dla pozostałych schorzeń.
Pewnym jest, że Polacy nie odczują znacząco ogłoszonych wkrótce zmian, a to dlatego, że w ostatnim czasie w naszym kraju nie wprowadzano drastycznych rozwiązań jak w innych krajach, choć wielokrotnie próbowali to wymusić na rządzie politycy opozycji i sprzyjające im media.
To jest ciągle sprawa, która dotyczy każdej polskiej rodziny. Ilość zakażonych, ilość umierających, to są ciągle budzące trwogę liczby i statystyki. Potrzebujemy tutaj władzy, która jest gotowa podjąć jakąkolwiek decyzję.
Politycy Platformy Obywatelskiej i Lewicy wielokrotnie wzywali rząd do zaostrzenia restrykcji covidowych i wprowadzania kolejnych ograniczeń. Patrząc na efekty takich działań w niektórych krajach, mogło to być świadomą strategią. Kanada tak bardzo ograniczyła swobody obywatelskie, że tamtejszemu rządowi masowo rośnie liczba krytyków, a kraj może być za chwilę sparaliżowany. Taki scenariusz to wymarzony obraz dla każdej opozycji chcącej jedynie przejąć władzę.
Jestem przekonana, że opozycja nie kierowała się tutaj dobrymi celami, dobrymi intencjami. Moim zdaniem nie miało na celu ten nacisk na to, żeby zaostrzać postępowanie, zaostrzać, wprowadzać większe obostrzenia, a nawet przymus szczepień. Nie miało to na celu poprawę stanu zdrowia, ale wyprowadzenie ludzi na ulicę. Jestem o tym przekonana, że taki był cel opozycji.
Dziś już widać, że rząd Zjednoczonej Prawicy nie wpadł w tą pułapkę zastawioną przez opozycję, a inne europejskie kraje właśnie luzują obostrzenia do takich, jak obowiązują w naszym kraju. Dominik Cierpioł, TVP Info.